Mamy obserwację, która pozwala nam opisać ten typ zranienia i wykorzystując bardzo nowoczesne metody dydaktyczne, jak na przykład program do badania siły urazu, program Trauma, pozwala nam określić rodzaj urazu. Pozwala nam poza tym określić sytuację, w jakiej to się rozegrało. Na to pozwala symulacja komputerowa. Już można by było to zasymulować. Ale z drugiej strony musimy cofnąć się, jak sobie z takimi rzeczami radzono. Ano radzono sobie wyśmienicie. Ale o tym to już najlepiej jest opowiadać przy gablotach, przy żywej prezentacji. Wtedy, kiedy mamy obiekt i o tym obiekcie można powiedzieć. To nie jest jedyna rzecz, która jest tutaj ciekawa, ponieważ czapka jest innego właściciela. Tutaj skończyło się, no też bym powiedziała, że mogło się tylko skończyć, jak pięknie napisał Wacław Gąsiorowski w Pani Walewskiej, iż delikwent miał Marsa w twarzy po tym. Tak, bo to uderzenie trafiło tutaj, w to miejsce. A tutaj mamy zatokę sitową. Owszem, lało pewnie, przepraszam, że mówię kolokwialnie współczesnym slangiem medycznym, krwawiło pewnie strasznie, ale sam uraz mózgu tutaj był niewielki. Ale ciekawsza rzecz jest tutaj. Na tej klamrze. Tak. To uratowało Dunin-Wąsowiczowi życie. Ponieważ rany brzucha to wtedy był praktycznie wyrok śmierci. Sporadycznie, i to chirurdzy tej miary, co Jan Dominik Larey, co Pierre-François Percy, szyli rany pozaotrzewnowe, rany pęcherza. Sporadycznie. Rana na tej wysokości z przecięciem jelit kończyła się śmiercią. Stąd mamy na oporządzeniu tyle części metalowych. Szarfy oficerskie miały siatkę metalową w środku. To jakoś chroniło. Delikwent mógł mieć piękny, piękny krwiak i najprawdopodobniej w mięśniach prostych brzucha. Bolało go to wściekle, ale taki krwiak, jakiego można się nabawić przy wielu dyscyplinach sportu.
I spokojne leżenie. A to było bardzo dobre, że ci chirurdzy wiedzieli, jak leczy. Rzecz banalna, łóżko. Łóżko też leczy. Ciekawe, jak on sobie radził z tym, kiedy został ranny w 1812 roku. Aha, następny czynnik, zimno. Zimno. Gdyby tej klamry nie było, to by nie żył. Ponieważ uderzenie na tej wysokości kulą ołowianą, kulą rosyjską, a Jan Dominik Larey też pisze, że Rosjanie używali wszystkiego do strzelania, stąd mamy przykłady kul drewnianych opisanych przez Lareya, stąd mamy przykłady gwoździ końskich, haceli, które się znajdowały w ciele pacjenta, nie miał żadnych szans. Najlepszy dowód, bardzo smutny, który dokonał się niedaleko polskiej granicy, w Markersdorf, to jest śmierć marszałka Duroc. On został ranny w brzuch, umierał 16 godzin, ale wówczas Jan Dominik Larey powiedział słowa, które w Polsce są mało znane, ale w wielu krajach, między innymi we Francji, w Belgii, w Holandii, są dewizą hospicjów, szczególnie hospicjów dla ludzi młodych. Inni niech idą pomagać tym, którym pomagać można. Ja zostanę z tym, któremu już nikt nie może pomóc. To jest bardzo piękne. Wiecie Państwo, można powiedzieć banał. To wisi w gablocie, to leży w gablocie, to jest prezentowane na wystawie. Ale kiedy weźmiemy to, jak ja to mówię, na warsztat, kiedy do tego się dotkniemy, a miałam taką możliwość, ale nawet popatrzymy inaczej, okazuje się, że to żyje. I to jest właśnie, moim zdaniem, cel ekspozycji, o których można powiedzieć, że są ekspozycjami o niczym. To z powrotem ożyło. Przypomnieliśmy sobie trzech ludzi, bo te trzy części munduru pochodzą od trzech różnych ludzi. Trzech różnych ludzi, którzy żyli, którzy walczyli, cierpieli i o których tak wiele można powiedzieć, biorąc współczesne metody badawcze na to wyjście właśnie typu akademickiego. To klasyczne co, jak, kiedy, gdzie i dlaczego. To jest właśnie, moim zdaniem, w tym najcenniejsze. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, pani profesor. Można odnieść wrażenie, że dzisiejsza komisja Olewnika mogłaby się wiele nauczyć z tego rodzaju analizy. Sądzę też, że dodatkowym uatrakcyjnieniem i kontynuacją wykładu będzie prezentacja wystawy, którą pani profesor razem z komisarzem panem Marcinem Ochmanem teraz dokona. Zapraszam państwa serdecznie.